Dzień dobry, witam Państwa, Ewa Dutkiewicz. Szanowni Państwo, kontrola prowadzona w zakresie prawidłowego wykorzystywania zwolnienia lekarskiego potęguje często wiele pytań, wątpliwości, a także negatywnych emocji. Aby przybliżyć zakres kontroli oraz zasady i tryb przeprowadzania kontroli, przygotowałam dla Państwa informacje, myślę, pomocne dla każdej osoby, która w przyszłości byłaby kontrolowana. Ze względu na duży zakres tematyczny przygotowanego materiału zostałam, został on podzielony na dwie części. W pierwszym etapie, w bieżącym spotkaniu, myślę, że warto przedstawić, jakie obowiązują prawne zasady postępowania w trakcie przeprowadzanej kontroli prawidłowego wykorzystywania zwolnień lekarskich. Szanowni Państwo, jaki jest cel kontroli prawidłowego wykorzystywania zwolnień lekarskich? Kontrola, jak już wspomniałam, prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich od pracy z powodu choroby przeprowadzana jest w celu ustalenia, czy ubezpieczony, oczywiście chory, w okresie orzeczonej niezdolności do pracy nie wykonuje pracy zarobkowej albo nie wykorzystuje tego zwolnienia w sposób niezgodny z jego celem. Kto jest uprawniony do przeprowadzenia kontroli? Szanowni Państwo, do przeprowadzenia kontroli uprawnieni są pracodawca, czyli płatnik składek, który zgłasza do ubezpieczenia chorobowego powyżej dwudziestu ubezpieczonych. Kontrolę mogą przeprowadzać zarówno płatnicy składek, jak i osoby upoważnione przez pracodawcę. Najczęściej są to pracownicy kadrowo-płacowi, ale także mogą to być firmy zewnętrzne. Kontrola przeprowadzana jest w odniesieniu do osób ubezpieczonych w trakcie trwania ubezpieczenia chorobowego, czyli w trakcie zatrudnienia. Kontrolę zwolnień lekarskich przeprowadza także Zakład Ubezpieczeń Społecznych, który jest płatnikiem zasiłków dla pracowników. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przeprowadza kontrolę, jak już wspomniałam, dla pracowników zatrudnionych u pracodawców, płatników, którzy to zgłaszają do ubezpieczenia społecznego, tutaj odmiennie, nie więcej niż dwudziestu pracowników, czyli mali przedsiębiorcy. Dla pozostałych pracowników, gdy zachodzi uzasadniona potrzeba, ale także kontrolę zwolnień lekarskich Zakład Ubezpieczeń Społecznych przeprowadza dla płatników składek, dla przedsiębiorców.
Szanowni Państwo, kontrolę przeprowadzają upoważnieni pracownicy oddziałów Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w trakcie ubezpieczenia, ale także w przypadku, gdy zwolnienia lekarskie obejmują okres po ustaniu ubezpieczenia, czyli na przykład po rozwiązaniu umowy o pracę. Szanowni Państwo, jaki jest teraz cel, w którym przeprowadzana jest kontrola? A mianowicie celem przeprowadzenia kontroli jest ustalenie, czy ubezpieczony pracownik przebywał na zwolnieniu lekarskim w trakcie orzeczonej niezdolności do pracy i nie wykonuje pracy zarobkowej, nie wykorzystuje tego zwolnienia w sposób niezgodny z jego celem. Pamiętajmy, że celem orzeczonej niezdolności do pracy, czyli otrzymanego zwolnienia lekarskiego, jest odzyskanie zdrowia przez ubezpieczonego. Ważne jest także, Szanowni Państwo, abyśmy wiedzieli, pamiętali, że w trakcie kontroli prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich od pracy z powodu choroby kontrolujący, i to zarówno czy to jest płatnik, czy osoba upoważniona, pracownik zusu, nie kontrolują stanu zdrowia ubezpieczonych, którzy przebywają na zwolnieniu lekarskim. Przeprowadzana jest także kontrola prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich z powodu sprawowania opieki, czyli jeżeli osoby korzystają ze zwolnień lekarskich i przebywają na zasiłku opiekuńczym. Wówczas kontrola polega na ustaleniu, czy ubezpieczony nie wykonuje pracy zarobkowej, ubezpieczony nie wykorzystuje zwolnienia lekarskiego od pracy niezgodnie z jego celem, ale także poza, poza ubezpieczonym nie ma innych członków rodziny pozostających we wspólnym gospodarstwie domowym, mogących zapewnić opiekę na przykład dzieciom, ale nie dotyczy to sprawowania opieki nad dzieckiem w wieku do lat dwóch. Szanowni Państwo, w jakim terminie może być przeprowadzona kontrola lekarska? I tutaj przepisy prawne określają jednoznacznie. Kontrola prawidłowego wykorzystywania zwolnienia lekarskiego powinna być przeprowadzona w miarę potrzeby, bez ustalenia z góry stałych terminów. Kontrola może być zarówno intensywna w wyznaczonych okresach, w których występuje na przykład zwiększona absencja chorobowa, to jest, może to być okres wakacyjny, okres, w którym następuje wypowiedzenie umowy o pracę czy wypowiedzenie warunków wynagrodzenia.
Kolejnym czynnikiem, myślę, że bardzo ważnym, istotnym, to jest udzielenie odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób wyznaczane są zwolnienia lekarskie do kontroli. Szanowni Państwo, do kontroli prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich od pracy może zostać skierowane każde zwolnienie lekarskie, bez względu na to, jakie wskazania zamieszczone zostały na zwolnieniu Z U S Z L A przez lekarza leczącego. Bez względu, czy lekarz zakreślił chory może leżeć, czy też chory yy, może chodzić. Do kontroli prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich od pracy typowane są w szczególności osoby, które korzystają często z krótkotrwałych zwolnień lekarskich od pracy, uzyskują kolejne zaświadczenia lekarskie od pracy od różnych lekarzy, korzystają z kolejnych okresów zasiłkowych, a także osoby, które były już wcześniej pozbawione prawa do wynagrodzenia za czas choroby, czy też zasiłku chorobowego albo opiekuńczego zasiłku w związku z niewłaściwym wykorzystywaniem zwolnień lekarskich. Szanowni Państwo, gdzie, w jakim miejscu jest przeprowadzana kontrola lekarska? I tu myślę, że jest bardzo istotne, abyśmy przestrzegali um, e, e, poniższych zasad. Kontrolę zwolnień lekarskich przeprowadza się w miejscu pracy, w miejscu prowadzonej działalności gospodarczej, w przypadku pracownika, który na przykład pracuje u jednego pracodawcy i dodatkowo prowadzi działalność gospodarczą. Następnie kontrola może być przeprowadzana w miejscu zamieszkania, w miejscu czasowego pobytu, w innym miejscu, jeżeli z posiadanych informacji, na przykład które zostaną dostarczone do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, będzie wynikało, że ta kontrola jest celowa. Jak teraz przebiega kontrola? Szanowni Państwo, mamy bardzo ważny dokument, który to upoważnia do przeprowadzenia kontroli, a mianowicie upoważnienie. Bezwzględnie należy pamiętać, każda kontrola musi być przeprowadzona z poszanowaniem przepisów prawa, a także z zachowaniem przestrzegania ochrony danych osobowych. W trakcie kontroli osoba, która przeprowadza tą kontrolę, nie może wymagać podania e, osobie kontrolowanej informacji o stanie jej zdrowia, a także jaka jest przyczyna, która spowodowała niezdolność do pracy osoby kontrolowanej.
Przed skierowaniem osoby, która przeprowadzi kontrolę do kontroli, wydawane zawsze jest upoważnienie. Oczywiście przepisy prawne tutaj regulują, a mianowicie rozporządzenie z dwudziestego siódmego lipca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, jaki jest wzór upoważnienia. Szanowni Państwo, wydane upoważnienie jest ważne zawsze łącznie z legitymacją pracownika, który przeprowadza kontrolę, jeśli oczywiście posiada taką legitymację. Jeśli nie, wówczas upoważnienie jest ważne łącznie z dowodem osobistym. Zawsze w udzielonym upoważnieniu zostaje wpisany właśnie numer legitymacji służbowej bądź też numer dowodu osobistego, a także pamiętajmy cel kontroli, w jakim celu ona jest przeprowadzana. Wówczas osoba kontrolowana ma pewność, że kontrolę przeprowadza właściwa osoba posiadająca wiedzę z zakresu określonych przepisów prawa, a także w zakresie postępowania, jak powinna być przeprowadzona kontrola. Szanowni Państwo, kolejne pytanie to jak może, jaki może być wynik kontroli? Zakończenie kontroli może nastąpić poprzez sporządzenie protokołu kontroli bądź bez sporządzenia protokołu kontroli. Jakie są różnice? Jeśli w trakcie kontroli zostanie stwierdzone, że ubezpieczony pracownik wykonuje pracę zarobkową albo wykorzystuje zwolnienie w sposób niezgodny z jego celem, wówczas osoba kontrolowana, osoba kontrolująca sporządza w tej sprawie protokół. Protokół powinien być przedłożony osobie, która jest kontrolowana, w celu wniesienia przez nią ewentualnych uwag. Po kontroli przeprowadzonej przez na przykład płatnika składek bądź też osobę upoważnioną przez pracodawcę, jeśli występują wątpliwości, czy zwolnienie lekarskie było wykorzystywane niezgodnie z jego celem, w takim przypadku wątpliwości te rozstrzyga właściwa terenowa jednostka organizacyjna Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W takiej sytuacji pracodawca w razie potrzeby może wystąpić do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, gdzie uzyskuje, uzyskuje opinię lekarza, gdzie ZUS właśnie uzyskuje opinię lekarza leczącego i yy, wydaje stosowną yy, opinię rozstrzygającą yy, spory w danej, spory, wątpliwości w danym zakresie. Szanowni Państwo, w jakim przypadku po zakończeniu kontroli sporządzany jest protokół kontroli?
Jest to bardzo ważne, ponieważ świadczy to o tym, czy dana osoba, która jest kontrolowana, będzie miała prawo do zasiłku chorobowego, czy też nie. Jeśli zostanie stwierdzone, że osoba kontrolowana wykorzystywała zwolnienie lekarskie niezgodnie z jego celem lub jeśli wykonywała pracę zarobkową w trakcie zwolnienia lekarskiego, wtedy właśnie to sporządzany jest protokół kontroli. W protokole kontroli kontrolujący precyzyjnie wpisuje, na czym polegało stwierdzone nieprawidłowe wykorzystywanie zwolnienia lekarskiego. Jeśli stwierdzono, że osoba kontrolowana wykonywała pracę zarobkową w trakcie zwolnienia lekarskiego, w protokole wpisywane są okoliczności, w jakich to stwierdzono, że ubezpieczony pracownik wykonywał pracę lub też niewłaściwie wykorzystywał zwolnienie lekarskie, na przykład skorzystał z wycieczki. Szanowni Państwo, protokół podpisywany jest zawsze przez osobę kontrolującą, a także przedstawiany jest osobie kontrolowanej, czyli tej, która przebywa na zwolnieniu lekarskim, do jego akceptacji bądź też wniesienia ewentualnych uwag przez osobę kontrolowaną. A akceptacja następuje poprzez potwierdzenie podpisem osoby, która podlega kontroli. W przypadku, kiedy osoba chora podlegająca kontroli odmówi podpisania protokołu, sporządzana jest przez kontrolującego notatka na tą okoliczność. Szanowni Państwo, sporządzony protokół kontroli stanowi podstawę do pozbawienia e, osoby kontrolowanej prawa do, do wynagrodzenia za czas niezdolności do pracy, prawa do zasiłku chorobowego zarówno z ubezpieczenia chorobowego, jak i z ubezpieczenia wypadkowego, prawa do zasiłku opiekuńczego, a także prawa do świadczenia rehabilitacyjnego. I bardzo ważne, Szanowni Państwo, protokół kontroli nie sporządza się w przypadku, gdy w trakcie kontroli nie stwierdzono, że osoba chora wykonywała pracę zarobkową, a także nie stwierdzono, że osoba wykorzystywała zwolnienie lekarskie niezgodnie z jego celem. Jeżeli nie ma żadnych nieprawidłowości, to oznacza, że świadczenia z ubezpieczenia chorobowego czy też wypadkowego będą wypłacone w pełnej wysokości i w terminie.
Szanowni Państwo, no, jeśli został stwierdzony protok- sporządzony protokół, wówczas w konsekwencji może dojść do wydania decyzji administracyjnej przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, a także w trudnych przypadkach dochodzenie zwrotu wypłaconego nienależnie zasiłku chorobowego. W jakich, jakich to następuje sytuacjach? Wydanie decyzji administracyjnej tutaj następuje w razie sporu z kontrolowanym, ubezpieczonym pracownikiem. Może zostać wydana decyzja, oczywiście przez oddział Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, od której ubezpieczony ma także prawo, przysługuje mu prawo odwołania. Odwołanie um, przysługuje do Sądu Rejonowego, Sądu Pracy i Ubezpieczeń Społecznych w przypadku, gdy osoba, która była kontrolowana, nie zgadza się z wydaną decyzją. Decyzja w sprawach związanych z kontrolą prawidłowości wykorzystywania zwolnień lekarskich od pracy e, przeprowadzoną przez e, pracodawcę mogą być wydawane, jak już wspomniałam, przez oddział ZUS. I w jakich przypadkach może być wydana decyzja? Gdy pracodawca ma wątpliwości co do ustaleń kontroli, gdy pracownik nie zgadza się z ustaleniami kontroli, a także zawsze na żądanie pracownika lub pracodawcy. Jednak mamy także wyjątki. Kiedy? Szanowni Państwo, Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie jest właściwy do rozstrzygania sporów dotyczących wynagrodzenia wypłacanego ze środków pracodawcy za okres niezdolności do pracy z powodu choroby. I w takiej sytuacji oddział Zakładu Ubezpieczeń Społecznych nie wyda decyzji. Szanowni Państwo, jeśli została wydana decyzja, w decyzji osoba kontrolowana została zobowiązana do zwrotu nienależnie pobranego zasiłku, ale nie dostosowała się, nie wywiązała się z, tej, z nałożonych zobowiązań, wówczas może być wszczęte postępowanie, czyli dochodzenie administracyjne, które będzie polegało na zrealizowaniu, czyli zwrocie wynagrodzenia za czas choroby, zasiłku chorobowego, zasiłku opiekuńczego, ale także świadczenia rehabilitacyjnego.
I, i, i następuje zwrot świadczeń, jeżeli w trakcie kontroli oczywiście stwierdzono nieprawidłowe wykorzystywanie zwolnienia lekarskiego przez ubezpieczonego i w konsekwencji został on zobowiązany do zwrotu tych nienależnie pobranych świadczeń. W zaistniałej sytuacji pracodawca, płatnik powinien wystąpić, jak już wspomniałam, do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych o wydanie decyzji, która będzie zobowiązywała do zwrotu um, nadpłacone świadczenie. Szanowni Państwo, mamy jeszcze inny tryb, aniżeli kontrola, którym może zostać stwierdzone nieprawidłowe wykorzystywanie zwolnień lekarskich. I też ym, ma on często zastosowanie. Kiedy? Wykazanie i potwierdzenie nieprawidłowego wykorzystywania zwolnienia lekarskiego może zostać ym, zidentyfikowane nie tylko w trakcie kontroli. Stwierdzenie tej nieprawidłowości może także nastąpić poprzez uzyskanie informacji w innym trybie aniżeli kontrola. Na przykład pozyskania potwierdzonej informacji, oczywiście udokumentowanej, że pracownik wykonuje pracę u innego pracodawcy, a także w trakcie przebywania na zwolnieniu lekarskim, na przykład wyjazdu na wycieczkę. W takiej sytuacji, a także w przypadku wystąpienia utrudnień w potwierdzeniu tych nieprawidłowości, czy to są prawdziwe informacje, a zaistniałe one ze strony pracownika, pracodawca w takim przypadku może zwrócić się do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych o weryfikację pozyskanych danych i stwierdzenie, czy zwolnienie lekarskie było wystawione w sposób prawidłowy, czy też jednak doszło do nieprawidłowego wykorzystywania zwolnienia lekarskiego przez pracownika. I w konsekwencji właśnie przedstawionych okoliczności, jeżeli dojdzie do potwierdzenia przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych nieprawidłowego wykorzystywania zwolnienia lekarskiego przez pracownika, traci on także prawo do zasiłku chorobowego. Szanowni Państwo, aby zobrazować przedstawiony materiał, przedstawiłam y, Państwu schemat graficzny, który zawiera etapy postępowania w procesie kontroli wykorzystywania zwolnień lekarskich. Jak Państwo y, mogą zobaczyć na ekranie, mamy tutaj wszystkie etapy, jakie są możliwe w trakcie kontroli prawidłowego wykorzystywania zwolnień lekarskich. Podsumowując nasze spotkanie, Szanowni Państwo, należy pamiętać, że osoba Przebywająca na zwolnieniu lekarskim w trakcie choroby, aby jak najszybciej odzyskać zdrowie i wrócić do wykonywania swoich obowiązków, powinna stosować się ściśle do zaleceń lekarza, a także przestrzegać przepisów prawa. Należy pamiętać także, że pracodawca i Zakład Ubezpieczeń Społecznych w każdej chwili mogą przeprowadzić kontrolę w przedmiocie otrzymanego zwolnienia lekarskiego w celu sprawdzenia, czy prawidłowo jest wykorzystywane właśnie to zwolnienie lekarskie. Pamiętajmy zwłaszcza, że konsekwencją nieprawidłowego stosowania się do zaleceń lekarza, nieprawidłowego wykorzystywania zwolnienia lekarskiego jest utrata prawa do świadczeń. I to, Szanowni Państwo, za cały okres, na jaki zostało wystawione zwolnienie lekarskie. Jeżeli świadczenie <clears throat> zostało wypłacone i będzie ono nienależne po przeprowadzeniu kontroli, wówczas podlega zwrotowi wcześniej wypłacony na przykład zasiłek chorobowy. Dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejny materiał. Z uszanowaniem Ewa Dutkiewicz.